Dobiega końca kolejny rok kalendarzowy, to czas podsumowań. Przed nami też takie tradycyjne podsumowanie. Rozmawiamy dzisiaj z właścicielem klubu, panem Andrzejem Dadełło. Gdyby mógł się pan pokusić o takie wskazanie tego największego osiągnięcia w mijającym roku, czy to były kwestie bardziej organizacyjne, rozwój infrastrukturalny, czy może ten wynik sportowy to było to, co uważa pan za taką kluczową rzecz dla klubu?
Wydaje mi się, że największym osiągnięciem było wyeliminowanie Rakowa Częstochowa z Pucharu Polski, bo wszyscy wiemy, jak poważnie Marek Papszun podchodzi do Pucharu Polski, jak bardzo zależy temu zespołowi na, na wygrywanie, jak silna to jest drużyna i jakie miała wcześniej osiągnięcia właśnie w Pucharze Polski. Także spotkaliśmy się absolutnie w, z, z topową drużyną, która walczy o Mistrzostwo Polski. Udało się ją, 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 ją przejść i, i wydaje mi się, że to jeden z największych sukcesów Miedzi w mojej karierze, w, w, jeśli chodzi o takie pojedyncze spotkanie. Bardzo żałuję, że w pierwszej rundzie Pucharu Polski, że to się nie wydarzyło gdzieś dalej, bo mamy dobry zespół i, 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 i los nas kojarzył z dwoma w tej chwili, nie wiem czy nie najsilniejszymi klubami w Polsce, a na pewno tymi, którzy, którzy są w ścisłej czołówce i, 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 i nie dostaliśmy tego, tego, tego zespołu słabszego, który moglibyśmy łatwiej przejść, bo my mieliśmy silny zespół i, i, i myślę, że mogliśmy w tym Pucharze Polski zawalczyć dalej. Także tego żałuję, natomiast no, wynik z Rakowem to jest taki najbardziej spektakularny, uważam, na sukces tego, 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 minione, tego, tego minionego, minionej rundy.
Mecze z Rakowem i Legią w pańskiej ocenie pokazały, że Miedź jest już gotowa do takiej regularnej rywalizacji na poziomie P K O Bank Polski Ekstraklasy, czy jeszcze za wcześnie, by o tym mówić? Pytam też w kontekście tego, czy, czy ten zespół wymaga zimowych wzmocnień, czy pewne ruchy transferowe są już przez władze klubu i sztab szkoleniowy planowane.
Czy wydaje mi się, że to jest najsilniejsza Miedź w pierwszej lidze, jaką mieliśmy, a to wynika z tego, że, że też ta liga jest najsilniejsza zdecydowanie, bo biorąc pod uwagę nasz budżet na przykład rekordowy, ale to, to nie naj, największy i, i pieniądze, jakie są w tej lidze, yy, wystarczy powiedzieć, że rywalizowaliśmy na przykład ze zdobywcą Pucharu Polski, który całkiem nieźle radził sobie w Europie i nawet nie jest w szóstce w tej lidze. To pokazuje, jak ta liga jest silna i jak, jak wymagająca. Wydaje mi się w związku z tym, że, że mamy najsilniejszy zespół, więc najbardziej gotowy do gry w Ekstraklasie, no to porównując y, drużynę Wojtka Łobodzińskiego, myśmy tam odpadli w Pucharze Polski z Górnikiem Łęczna, który był outsiderem w Ekstraklasie na ostatnim miejscu i, i, i z tego miejsca się nie, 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 nie praktycznie nie podniósł. Natomiast teraz w Pucharze Polski jak równy równy zrywalizowaliśmy z najsilniejszymi klubami w Polsce, także ten, ten zespół myślę jest najbardziej gotowy do gry w Ekstraklasie, chociaż oczywiście nie jest nie jest, bo wymaga jeszcze, jeszcze wzmocnień. Ja pamiętam rok temu, to, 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 to niektórzy kibice nie rozumieli, że, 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 że pozyskaliśmy tylko jednego zawodnika i, i dlaczego nie było, nie było wzmocnień i kto jest za to odpowiedzialny, bo to jest ulubione kibiców, kto jest za to odpowiedzialny, to tak nie działa. To znaczy ja nie sprowadzę czterdziestu pięćdziesięciu piłkarzy. Kończy się runda, trener, sztab wskazuje, te pozycje wymagają wzmocnień, z tych piłkarzy rezygnujemy, w to miejsce po prostu oczekujemy nowych zawodników, a nie, to nie polega na tym, że się kończy runda i my kolejnych pięciu dokładamy, dokładamy nowych. No więc w momencie, w którym odejdzie prawdopodobnie Wiktor Bogacz, no to wiadomo, że ktoś musi przyjść w jego miejsce. Oprócz tego jest też, są też zawodnicy, którzy, którzy w mniej lub większym stopniu zawiedli albo mniej grali i, i sztab szkoleniowy z nich rezygnuje. W to miejsce pojawią się, się, się nowi i, i, i tych ruchów będzie więcej niż, niż rok temu. One wynikają z tego, że, że po prostu trochę będzie odejść z Miedzi. No mamy pierwsze Nemanja Mijusković. Kibice to zawsze marzą o tym, żeby była szeroka kadra w Miedzi, żeby było sporo zawodników. Natomiast no, piłkarze o tym nie marzą. Piłkarze marzą o tym, żeby grać, żeby osiągać sukcesy, żeby być częścią zespołu na boisku, a nie, a nie na ławce. I tutaj Nemanja jest takim dowodem na to, że, że, że on chciał po prostu, chce, chce grać w piłkę nożną, a nie, a nie, a nie, a jest ambitny, a nie, a nie, a nie siedzieć na, na, na ławce, kiedy przegrywa tą, tą rywalizację. Także oczywiście będziemy, zrobimy kilka ruchów transferowych. Chciałbym, żebyśmy to, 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 to dopięli do, do, do początku okresu przygotowawczego. Te rozmowy się toczą cały czas i one są mocno zaawansowane. Na bieżąco kibice będą się, się dowiadywać o tym. Myślę, że, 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 że kibice sami wiedzą, gdzie <laughs> najbardziej potrzebujemy wzmocnień, o tym piszą i, i jak to często bywa, oczywiście mają rację, a co do szczegółów, no to, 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 to chwilkę trzeba, trzeba chwilkę poczekać.
Uczciwie trzeba przyznać, że przed sezonem Miedź przez media, ekspertów, fachowców nie była stawiana w gronie tych największych kandydatów do awansu, choć wiadomo, że taka jest ambicja klubu i, i o tym piłkarska Polska wie. Zapytam więc, czy te trzecie miejsce w tabeli, trzydzieści osiem punktów, to jest wynik, który pana jako właściciela klubu satysfakcjonuje, czy jednak pozostaje ten niedosyt, bo wiadomo, że dążymy do tego, żeby zajmować te miejsca, które na koniec roku dadzą bezpośredni awans do Ekstraklasy.
Gdybym przed sezonem wiedział, że zdobędziemy trzydzieści osiem punktów, to oczywiście brałbym ten wynik w ciemno i byłbym zadowolony. Natomiast czy czuję niedosyt teraz po tej rundzie? No, niedosyt to złe słowo, jestem zły po prostu na ten wynik i na tą końcówkę. Natomiast no, nie chcę się już wypowiadać o tym. Rozmawialiśmy wewnątrz w klubie i, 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 i uważam, że, że to miejsce nie odzwierciedla siły tego zespołu i, i, i uważam, że, że, że były realne szanse na to, żeby być wyżej w tabeli.
Wspominał Pan, że konkurencja jest dosyć duża. Mimo tej siły rywali rzeczywiście na dzisiaj Miedź jest już klubem, który, myśli Pan, powalczy nawet o zwycięstwo Betclic pierwszej ligi?
Znaczy wszystko zależy też od tego, od, od, od wzmocnień. To nie jest dobry okres zima na, na szukanie wzmocnień, na poszukiwanie piłkarzy. Pierwsza liga to też nie jest atrakcyjny pracodawca dla zawodników. Oni, ci dobrzy piłkarze, a w takich celujemy, oni zawsze patrzą jednak, jednak wyżej. Natomiast no, mamy większy budżet, większe możliwości finansowe w tej chwili, to, to transfer Bogacza nam to też umożliwia. W związku z tym no, liczę na to, że, że, że te wzmocnienia będą tam, gdzie one są, są, są niezbędne. Jeżeli to się uda uzupełnić zespół, to myślę, że mamy bardzo silną defensywę, bardzo stabilnego bramkarza, bardzo silną formację pomocy, więc, więc przy, przy, przy poprawie efektywności naszej ofensywy, bo to nie tylko, nie tylko napastnik, nie tylko napastnika nam brakuje, ale myślę, że, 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 że drugie skrzydło powinno nam dawać więcej, to, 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 to tak, to wtedy myślę, że moglibyśmy walczyć o, o czołowe miejsca. Nie wiem, czy o pierwsze siedem punktów przewagi, jeżeli Termalica będzie punktować tak regularnie, to, to już nie zależy tylko od nas, a trudno założyć, żeby w tak silnej lidze, co, co, co drugi mecz będziemy grali z pretendentem do awansu i, i, i to jest silny zespół i, i każdy mecz jest inny i to, to niełatwo będzie wygrywać nawet z optymalnym składem. Natomiast o to miejsce w pierwszej szóstce jestem spokojny, co było celem na początku sezonu. Natomiast no, to mamy dwa punkty straty do drugiego miejsca, więc dziwne by było, gdybym nie, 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 nie mówił, że nas nie interesuje atak na to, to, to miejsce.
Pewnie też osoby, które wnikliwiej przyglądają się Miedzi, były zaskoczone tym, jak wielu młodzieżowców w tej rundzie pojawiło się w drużynie grającej w Betclic pierwszej lidze. Efekt pracy, którą wykonuje się w Akademii Piłkarskiej Miedzi Legnica, dzisiaj odzwierciedla to, że gdy zabrakło Wiktora Bogacza, gdy zmiany potrzebuje Iwo Kaczmarski, to wchodzą kolejni zawodnicy, którzy na co dzień właśnie w tej drugiej drużynie Miedzi rywalizują.
Myślę, że, że, że tych zmian było jednak mało i, i nie powiem, żebym był, był zadowolony z tego, bo były momenty w meczach, gdzie prowadziliśmy wysoko, gdzie, gdzie liczyłem, że, że, że ta młodzież będzie dostawała więcej minut, więc mam nadzieję, że, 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 że to się zmieni. Natomiast my jeszcze nie mamy tak dobrej akademii, która będzie dostarczała piłkarzy na poziomie ekstraklasowym. Opowiadałem o tym szeroko i nad tym pracujemy i, i do tego dojdziemy i tu już widać, że, że to jest zupełnie inna jakość tej, tej akademii niż, niż była kilka lat temu, ale ona musi być jeszcze większa, żeby tak jeszcze dostarczać nam zespołu zawodników, którzy będą robić, da, dawać nam jakość też, nie? No bo nie chodzi, żeby młody zawodnik zagrał, tylko chodzi o to, żeby ten młody zawodnik też dał jakość. I, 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 i tego troszkę, troszkę brakuje, natomiast będzie więcej, no bo widzimy trzecioligowe rezerwy, tam, tam grają, tam nawet szesnastolatkowie grają i dają radę i to jest na pewno materiał na piłkarzy, zawodników, którzy, którzy w krótkiej perspektywie będą nam, będą nam dawali jakość. Także pojedyncze jaskółki są, oczywiście kiedyś tego nie było, więc to jest plus, ale to jeszcze nie jest ten, ten, to jeszcze nie jest ta skala i ten poziom, którego oczekujemy.
Jakie są pańskie cele, marzenia związane z Miedzią na nadchodzący rok?
Ja nie patrzę na, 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 na krótkoterminowo, także że, że chcielibyśmy awansować, ale to, to trochę zależy od nas, ale też wiemy, że, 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 że ile w tym jest, jest przypadku yy, i, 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 i każdy mecz jest inny, natomiast no chciałbym, żeby klub rósł, żebyśmy dokończyli te inwestycje, które, które realizujemy, żebyśmy zrealizowali te, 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 te cele organizacyjne. Bardzo dużo jest wyzwań i, i zarówno jeśli chodzi o grę pierwszego zespołu i organizację pierwszego zespołu i, i akademii, ponieważ świat idzie do przodu, tak? Musimy już mieć zupełnie inną odnowę biologiczną, na przykład niż mieliśmy kilka lat temu, bo po prostu to, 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 to już jest pewien standard i, i my musimy za nim podążać i, i, i chcemy też kolejne inwestycje rozpocząć, przynajmniej na, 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 na fazie projektu, jeśli chodzi o akademię, bo to też chcemy, żeby ta akademia rosła, to, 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 to nie wszystko mamy, nie będziemy mieli jeszcze na takim poziomie wymagającym, także no, no na pewno chciałbym rozwijać klub dalej i chciałbym, żeby on był silniejszy. Jak będzie silniejszy, to, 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 to w którymś momencie wejdziemy do ekstraklasy i nawet nie będziemy się martwić, że, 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 że tym spadkiem, bo będziemy po prostu silniejszą organizacją. Ważne jest też, żeby za tym, za tym nadążali kibice, żeby zainteresowanie rosło, żeby powstawały programy w Legnicy o, o, o Miedzi, żeby, to musimy się zawsze zgadzać, ale ważne jest, żeby, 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 żeby inicjatywy też były oddolne do tego, żeby to zainteresowanie klubem rosło, bo to nam po prostu pomoże i, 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 i są miasta o ogromnej tradycji, ale porównywalne z Legnicą, czy, czy niewiele większe jak Zabrze, a tam kilkanaście tysięcy ludzi na stadionie, zainteresowanie ogromne, popularność klubu w całym regionie. Także no, pracujemy w wielu miejscach na tym, żeby, żeby też budować to zainteresowanie, zainteresowanie w, w, w Legnicy. Mam nadzieję, że autobus ruszy już niebawem, ma ruszyć w Legnicy. Ma się pojawić w Jeleniej Górze, też zaprzyjaźnionej, mam nadzieję, i, i cieszę się, że, że, że mamy na stadionie nie tylko kibiców naszych tutaj legnickich, ale też z regionu, że, że, że kibicowanie Miedzi Legnicy to też jest, jest, jest marka rozpoznawalna na Dolnym Śląsku i, i, i oby tak, tak było, bo to też będzie, będzie nam potem łatwiej czy pozyskiwać sponsorów, czy, czy, czy budować kolejne w kolejne elementy struktury organizacyjnej klubu.
Na koniec jeszcze w związku z okresem świąteczno-noworocznym poproszę pana, żeby w kilku słowach zwrócił się bezpośrednio do naszych sympatyków, którzy życzą Miedzi dobrze, którzy z Miedzią są zawsze na dobre i złe.
No to oczywiście rodzinnych świąt, to, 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 to te święta, one są takim ładunkiem wielu pozytywnych emocji. Ludzie obdarowują się prezentami, życzą sobie dobrych rzeczy, spotykają się czasami po, po dłuższej przerwie, więc jak najwięcej tych takich pozytywnych emocji życzę na te święta i żeby te pozytywne emocje były z nami, były z nami na stadionie, na, były z nami w mediach społecznościowych, gdzie kibice są, są aktywni, żeby, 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 żeby ci kibice byli z nami na dobre i na złe. No a oczywiście wszystkim kibicom życzę i, i sobie też tego, żeby w tym nadchodzącym roku, żebyśmy w, te, w tej silnej lidze zmieścili się w tej pierwszej, pierwszej dwójce. My się wszyscy o tym, o tym, o tym marzymy i, i, i żebyśmy za rok już mieli zupełnie inne, inne życzenia i, i byli w innej rzeczywistości.
Do zobaczenia w nowym roku na Stadionie Miejskim imienia Orła Białego w Legnicy.
Dziękuję bardzo.